Hej, siemaneczko wam, z tej strony Lukasek, witam was w takim szybkim vlogu. Będzie to seria, w której będą cięcia i będą takie różne wygibusy, takie jak <laughs> albo i inne. No więc zaczynamy. Pierwszy temat, jaki chcę omówić, jest to mój powrót na YouTube. Sami wiecie, dawno, bardzo nawet długo mnie nie było na tym kanale, z czego się powiązało to, że były unsuby. No i co w związku z tym? Ja się tym nie przejmuję, po prostu brnę dalej. Chcę wam tutaj jakiś content prowadzić na tym kanale, a także i dla siebie, mimo że nie mam teraz dosyć dużo czasu nawet i dla siebie. Pomijając ten fakt, jestem bardzo oburzony. Z tego tytułu właśnie, że GTA 5 zostało przesunięte na kwiecień, 14 kwiecień. Na szczęście to już jest niedługo, tak to już byśmy mieli dawno tą premierę na PC. Mam nadzieję, że się nie zawiodę przynajmniej w tym 14 kwietnia na Rockstar. Z racji z tego, że będę się teraz opierał na grach, chciałbym teraz wypowiedzieć się na temat gier. Mianowicie, jaka seria będzie, bądź była, bądź co bądź. Otóż, była na kanale seria Dying Light, jakieś tam dwa odcinki. Ale jak zawsze mi się coś nie spodobało i wziąłem, usunąłem to. No ale ja głupi jestem. W ogóle co ja robię? Wrzucam filmik, potem go usuwam, wypuszczam w sumie dwa odcinki, mówię, że to jest seria i usuwam ją, plus do tego z zapowiedzią do Dying Light. Tak i tak będę chciał nagrać tą serię. Na pewno będzie to jakaś seria krótkometrażowa, czyli jakieś 5-10 minut let's playa nieedytowanego, ponieważ Dying Light tego nie wymaga. To na pewno będą się działy jakieś wiksy i dlatego nie będzie po prostu cięć. Jeśli chodzi o jakieś inne teraz na bieżąco serie, no to na pewno będzie to spontan jak na razie. Do tego, żebym mógł nagrywać Dying Light, muszę kupić sobie <laughs> niestety cooler, który no po prostu zniweluje mi dosyć ciepłotę mojego procesora, bo mój procesor to jest AMD, który się strasznie grzeje przy jakimkolwiek graniu. Jeżeli spodobała Wam się taka forma vlogów, koniecznie zalajkuj ten filmik, zasubskrybuj kanał, będzie z nim na bieżąco. Z tej strony był Lukasek. Tak, tego nikt nie będzie oglądał.